No. Szanowni Państwo, otwieram 11. sesję Rady Gminy Maciejowice. Na wniosek wójta gminy na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminy wnioskuję o zwołanie sesji Rady Gminy w trybie nadzwyczajnym z następującym porządkiem obrad: otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad, podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2019 rok i zamknięcie sesji. W uzasadnieniu. W związku z pismem konsorcjum firmy FHU Grupbud Piotr Skoczek oraz Przedsiębiorstwo Robót Drogowych w Otwocku z dnia 20 września 2019 roku dotyczącym odstąpienia od podpisania umowy na zadanie pod nazwą Przebudowa ulicy Łaskarzewskiej w miejscowości Maciejowice zachodzi pilna konieczność dokonania ponownego wyboru wykonawcy tego zadania. Z uwagi na fakt, iż druga najkorzystniejsza oferta złożona przez firmę Meltor Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z Józefowa wynosi 273 228 zł 4 grosze, zachodzi konieczność dokonania zmian w budżecie gminy Maciejowice w celu podpisania umowy z wykonawcą. Aby nasze obrady, przepraszam jeszcze, witam na naszych obradach wszystkich radnych, pana wójta, panią zastępcę, pana sekretarza i panią skarbnik. I proszę wszystkich o zalogowanie się, aby potwierdzić prawomocność obrad.
I jeszcze lista obecności.
No to już była, już poszło do wykładu.
Ja dałem listę. A to tak się zsunęło.
Obrady są prawomocne, jest obecnych 13 radnych. W takim razie przechodzimy do punktu drugiego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Maciejowice na 2019 rok. Pani skarbnik omówi nam.
Pan Przewodniczący odczytał uzasadnienie, z jakiego powodu trzeba dokonać zmian w budżecie. Ja tylko powiem, skąd zostały przesunięte środki. Na ulicę Łaskarzewską zwiększone zostały ogółem środki o 42 tysiące, z tego dofinansowanie 70% to jest 30 273 zł, niecałe 12 tysięcy to środki przesunięte z wykonanych już i rozliczonych inwestycji. 3527 z budowy przyłączy wodociągowych dla miejscowości położonych w północnej części gminy Maciejowice, etap drugi.
1700 zł, zmniejszenie na drodze w Kraskach Dolnych, 2300 zł na przebudowie drogi w Podłężu i przebudowa chodnika w Podzamczu 2200 zł.
Dziękuję. Czy są pytania? Jeżeli nie ma, w takim razie przechodzimy
A co zaważyło, panie przewodniczący, że
Ja mogę
to pan sekretarz.
Znaczy, no bo zupełnie jest tak, że ta firma Brukbud pana Skoczka złożyła ofertę. Oferta miała niską cenę. Byli zresztą wezwani do wyjaśnienia rażąco niskiej ceny. I o dziwo wyjaśnili, że cena absolutnie nie jest rażąco niska, że dobrze skalkulowana. Po czym, gdy dokonaliśmy wyboru oferty, to prezes, gdy przejrzał ich kosztorys ofertowy, no to po prostu wkradła się pomyłka, bo ktoś nawierzchnię na całej ulicy Łaskarzewskiej wycenił za złotówkę. A przy rozliczeniu ryczałtowym nie ma możliwości dokonania zmian w kosztorysach ofertowych, więc no, prezes, firma wyliczyła, że wiązałoby to się dla nich ze stratą rzędu 80-100 tysięcy, więc odstąpili od podpisania umowy, tracąc jednocześnie wadium, które wpłacili. To było około 7 tysięcy, więc no stracili wadium, no ale roboty nie wzięli, ponieważ strata by była dla nich dużo większa. Dlatego przysłali pismo o odstąpieniu od podpisania umowy, więc zgodnie z procedurami, z prawem zamówień publicznych dokonujemy wyboru ponownie oferty, kolejnej na liście rankingowej. I dlatego jest konieczność, żeby zwiększyć plan w budżecie, aby móc podpisać umowę.
Rozumiem, że firma ta, co teraz obecnie się wycofała, no nie wchodzi w rachunek.
Nie, nie.
Nie, no ona już się wycofała, no to jest kolejna firma Meltor. Firma Meltor będzie robiła też przebudowę ulicy Goliszewskiego i to już od przyszłego tygodnia zaczynają, wchodzą na plac budowy. I z tego co wiem, będzie też robiła jako podwykonawca chodnik w Samogoszczy.
No oni się zajmują typowo brukarstwem.
Bo robią typowo brukarskie roboty.
Wczoraj był prezes firmy, rozmawialiśmy, także będą chcieli szybko i sprawnie te ulice, to kostkowanie, bo to chodzi o zrobić.
No bo oni samą kostkę
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do uchwały. Uchwała Rady Gminy Maciejowice z dnia 25 września 2019 roku w sprawie zmian w budżecie gminy Maciejowice na 2019 rok. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 506 oraz artykułu 211-212 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych. Rada Gminy Maciejowice uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonać zmian w budżecie gminy poprzez zwiększyć plan dochodów o kwotę 30 273 zł, zgodnie z tabelą nr 1. Dochody po zmianach stanowi kwota 34 116 173 zł 26 groszy. Z tego bieżące w kwocie 30 538 519 zł 24 grosze. Majątkowe w kwocie 3 577 654 zł 2 grosze. Zwiększyć plan wydatków o kwotę 30 273 zł zgodnie z tabelą nr 2. Wydatki po zmianach stanowi kwota 35 736 972 zł 26 groszy. Z tego bieżące w kwocie 29 577 199 zł 9 groszy. Majątkowe w kwocie 6 159 773 zł 17 groszy. Paragraf 2. Wprowadza się zmiany do tabeli nr 3 stanowiącej załącznik do uchwały nr 3/16 2018 Rady Gminy Maciejowice z dnia 28 grudnia 2018 roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Maciejowice na rok 2019 w brzmieniu określonym w tabeli nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę radnych o oddanie głosu. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie i porządek obrad w tym momencie został wyczerpany, także zamykam 11. sesję Rady Gminy Maciejowice.